Witam wszystkich uprzejmie w pierwszym odcinku z Terrarii. Ze mną jest ciocia.
Witam bardzo serdecznie.
I zaczynamy naszą przygodę. Zapraszam do zostawienia lajka, suba oraz dołączenia na nasz serwer Discord.
Link będziecie mieli w opisie.
Tak.
Dobra, ja tu speedruna już robię.
Więc zaczynamy. Ja i ciocia już umiemy grać trochę.
Tak. Dobra. Jakby próbowałyśmy to nagrać już szósty raz.
Tak. Ty idź w prawo, ja w lewo.
Tak. Liczymy, że coś padnie.
No było parę prób.
A teraz mamy nową energię.
Niestety.
Na spokojnie, wszyściutko robimy.
Tak. Tak. Idziemy. Przyzwyczaiłam się na moim prywatnym serwerze, w sensie na moim prywatnym save'ie.
Kurwa, przepraszam.
O Jezu.
Głupie gluty.
Na moim prywatnym save'ie mam także, to było coś tam furii, że skaczę, mogę przytrzymać jeszcze raz spację i wtedy jakby...
O, pustynię mam. Pustynię mam.
O, to zbieraj te.
Kuźwa, sęp to jeszcze jest. Sęp jest centralnie na wejściu.
A mam to...
Dobra.
No to nie bój się sępa, tylko go dobij. Tak jak ja, tylko slime.
No bo sępy są bardzo... Dobra. Robię moje uniki.
Ciocia zdeterminowana.
Kurwa, Jezus, wszystko to glut jest. Hehe, co teraz zrobisz, jak ci do wody weszłam? Grzyba wezmę.
Ale one mogą chyba wchodzić do wody, nie wiem.
Nie, bo ja... Nie.
Prawdopodobnie tak. Nie? To jestem zdziwiona. Prawdopodobnie teraz umrę, bo mnie otoczyły gluty, ale o nie, o, dobra. Już jeden tylko został. Mam dwa serduszka.
Moje profesjonalne uniki. Jest, nie lubię wszystkich latających stworzeń w tej grze.
Jest. Grzyb mi się.
Mam jedno serduszko. O, widzę jaskinię.
Ja już pójdę do kopalni.
Dobra, w tamtą stronę nie idę.
Pustynia jest mała. Pustynia jest bardzo mała.
Widzowie, pierwsza skrzynka. Mamy precyzyjny przewodnik po linach z włókien roślinnego. Nie wiem, co to jest. A tak to weź wszystko i teraz uporządkujemy sobie to i ten to. Dobra, 7.
Tu, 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 tu.
Co to jest? No, okej. Jezu, ile slajmów. Sobie ratunku.
Mam zwierzaczka, biega za mną slime. Jestem się dumna. Duży ten cave jest?
Mój? Dopiero co weszła mi na stacji, już skrzynka ładna była.
No, ciemno się robi.
O, kolejny.
Mogę z tą przynocować w tej jaskini? Kurde, klawka mi siada. Niedobrze. Mogę z tą przenocować w jaskini?
Tak, chodź, tu mam dla ciebie przedmiot, bo mi się znowu ten sam trafił.
Kurde, klawka mi się psuje. Naprawdę mi się klawka teraz...
Co ci się psuje? Co ci się psuje?
Klawka mi... Klawka mi...
Jaka klapka?
No, klawiatura. Grzyb. Nazbierałam grzybów. Dużo grzybów. Uwaga, skakanie na slajmy się bardzo nie opłaca, jest to niebezpieczne. Będę z tobą nocować w...
Ciocia mówi z własnego doświadczenia.
Tak. Masz... Co to za przedmiot?
Chodź.
To już jest koniec tej jaskini? Nie.
No złap, chodź do mnie. No.
O kurde, mogę założyć.
Tak.
No co to daje? A.
Ja dokładnie nie wiem.
Linę z pnącz można pozyskiwać, fajne.
Tak, trzeba mi pomóc się stąd wydostać.
Ja muszę trochę ziemi wykopać. Muszę zażyć grzyby.
Dobra, lecimy. Ja nie mam ani jednego grzyba.
Noc się robi. Ja mam 4 grzyby.
Widzowie, modlimy się, że będzie gdzieś bumerang, bo ja lubię bumerangi, bo bumerangi są najlepsze w tej grze.
Tak. Ja bym chętnie przyjęła włócznię, ale jakąś ładną różdżką też bym nie pogardziła, szczerze mówiąc.
Ja bym jakimś mieczykiem fajnym, albo też włócznią, bo ja bym chciała strasznie tridenta mieć, bo fajny wygląda. I to jest taki widelec. To, co to jest? Żelazo mam.
To zbieraj.
Nie ma to jak się kopać. Noc się robi?
Nie, jeszcze nie. Chyba. Dobra, robi się powoli.
Dobra, ja to taki hardcore, że idę na noc. Co z tego, że mnie pewnie oczy dogonią, ale... Kogo to obchodzi? Gdzie ten glut biegnął? Biegnął, no.
Uważaj dalej, jak idziesz w tamtą stronę, to jest corruption, dobra?
Okej. Bo wiem, że Dobra, noc się robi, wraca już. Idziemy do jaskini. Co mam? Mam żelazo, piasek. Lina z pnącz. Mam linę.
Tak, bo to robi ten przedmiot.
Nie jest najgorsze.
Jezu, już mam na karku 3 te stworki z corruption.
<laughs>
Czy one w ogóle kiedyś sobie pójdą? 4? Oj, kurde. Właśnie to jest jedno z dwóch stworzeń, z którymi nie umiem walczyć. Po pierwsze te dziwne stworki. Jezu, one są po prostu okropne.
Zapraszam cię do mojego domku.
Wolę tam nie iść. Więc
O. Zapraszam cię do mojego domku.
nie ma mowy. Próbuję unikać 4 dziwnych stworów. Przy okazji.
Zapraszam cię do mojego domku. Bardzo przytulnie jest. Idę pod drewno, żeby mieć coś. Oczywiście noc jest. Zapraszam cię do mojego domku.
Ogólnie widzowie, bo głównie w tej serii ja będę budować i chciałabym się was zapytać, czy będziecie chcieli,
Czemu to ma takiego boosta i czemu ja mu tylko to jeden zadaję życie?
czy chcecie, żebym robiła live z budowania ze swojej perspektywy? Czy mam budować na jakichś odcinkach, czy po prostu nie chcecie oglądać, jak budujemy i mam pomiędzy odcinkami to ogarniać? Możecie napisać.
Dobra. Chodź, dziadu, ty chodzący. Kurę drugi przyszedł. Trzeci. Mam na karku z dwa, trzy te stworki, wszystkie skaczą idealnie na mnie. Pozdrawiam z moim <laughs> szczęściem. Mam laka. Jeszcze boosta dostał, który jest szybszy ode mnie. Dobra.
To ty Blood Moona nie przechodziłaś. Przecież ja w Blood Moona zabudowałam sobie na swoim prywatnym sejfie, zabudowałam sobie drzwi, bo wiem, że wtedy zombie w Blood Moonie mogą je otwierać.
Mam przyjaciół, zobacz. Też to wiem. Chodź, jak się ten nazywa? Cody. Zabijaj. No zabijaj, to jesteś debilem, czy co?
Cody jest najpotężniejszy.
Cody, unikaj. No, boosta dostał.
Kochani, dokopujemy się do cave'ów.
Cody. Pozdrawiam.
Dobra.
A duże jest to corruption?
Ja zdaję sobie sprawę, że to bez sensu. Tak, dalej tam jest corruption.
Dobra, idziemy w stronę pustyni. Naprawdę. Dobra, idę do swojego domku.
Strzelam, że... Ej, poczekajcie, ja mam linę. Tą linę z pnączu.
Nikt nie... No kuźwa.
Ona działa. Okej.
Gdzie jesteś? Widzę, że jesteś w jakimś cave'ie. Też tam idę.
Nie idź.
A wiesz co, z ciekawości pójdę. No, mam kolegów.
Ja też. Może nie do końca miłych. Może do mnie w sumie przyjść, będzie mi miło.
Nie mogę przyjść. Widzowie, możecie napisać, czy jest jakaś komenda na dzień, bo... Albo jakiś mod, żeby no, dzień był dłuższy, a noc krótsza. To się wytrzymać nie da. Ostatnio ledwo co weszłam do gry, a w ostatniej próbie ledwo co weszłam do gry, a już była noc. Pozdrawiam.
Gdzie jesteś?
Wiesz co, staram się do ciebie pójść, ale wiesz, jaki jest problem?
Wszystkie zombie agrują się na ciebie? Chyba na mnie?
Tak. Co ciebie atakuje? Aha. <laughs>
<sighs> Coś czuję, widzowie, że początki będą trudne.
Zawsze są trudne. Trochę nam...
Ale się rozkręcimy. Na razie musimy znaleźć jakąś ładną kopalnię. Potem ja będę budować domki.
Co ciekawe, idę z tobą. Żebyś mnie widziała, będę miała pochodnie.
A w ogóle zapraszamy do subskrypcji, bo na 15 subów będzie special.
Do zostawienia łapki. Robimy special. Bardzo tajemny, musicie zasubskrybować, <laughs> żeby zobaczyć. <laughs> O kur... Oczy mnie gonią. Odpierniczyć się. Dawaj. Chodźcie. Dobrze mi idzie. Dobra.
Lecimy, widzowie.
To jesteś ty. <laughs> O kur... Czemu to 20 bije? Moja postać jest nadal za do.
Bo ty bijesz dwa.
Widzowie, ja tak wiem, że możemy stworzyć sobie nowy mieczyk. Kurwa. Grzyby.
Jest dzień. A nie na pustynię wlazłam. Inteligencja mnie.
Inteligencja cię ogarnęła.
Też ich nie lubię.
Kinga, proszę znajdź bumerang.
Nie, jak znajdę, to biorę dla siebie.
Kurwa. No, o, chyba już dzień się robi. Miej. <laughs> Króliczek. O, dzień się robi, widzisz? Powoli się dzień robi.
Nie wiem, jak ciocia poznaje to, czy się robi dzień, czy nie.
No bo się jaśniej robi. Nie widzisz tego, że się jaśniej zrobiło?
Może.
Uważaj, bo tam dalej jest ten. O, widzisz, no dzień się robi, coraz jaśniej się. Zobacz. Widzisz, zrobiło się...
No dobra. Mhm.
Rano jest. Spokojnie, ja rozpoznaję. Widzisz? O, już uciekają, widzisz? Widzisz?
U mnie dalej jeszcze nie.
No spieprzaj, no. U mnie się... No jaśniej się robi. Przynajmniej dwa razy jaśniej się zrobiło.
Przynajmniej mam kopalnię. Czy naprawdę to musi być piasek akurat?
Kurę, sępy się już wzięły, zrobiły.
Pierdol się. Pierdol się, dziadu.
Cóż za słownictwo.
<clears throat> Idę do ciebie z przyjacielem.
A ja bez.
Mam dla ciebie przyjaciela.
A ja nie. Czy ty naprawdę nie umiesz się pozbyć zwykłego potwora i pójść z nim do mnie?
Duży. To jest sęp, nie, ale rozumiem, że ja nie mam broni.
Ja też nie mam broni.
Kury, bo wszystkie się na mnie agrują.
O nie, dostaliśmy parasol, widzowie, ale jest nieszczęśliwy.
O.
I słabą. Dobra.
Sępy są głupie.
Dobra.
Pierdolę go. Ej, co ty na to, żebym go jakoś zrobiła w konia?
O, okej, dobra, jest git, widzowie.
Widzowie. Ja zrobię jeszcze tego sępa w konia. Jest! Zabiłam go!
No, dobra.
Zabiłam go! Kinga zabiłam.
Brawo.
Mam 6 życia. Ale mam. Dobra, grzyby zbieramy. Grzybobranie. I zażywamy grzyba. Bo grzyby się przydadzą.
Parasolką bić nie będziemy, bo nie jest zbyt dobra do bicia. Bo taka mi się... O! Dziadzia! Mam włócznię.
No.
Mam włócznię.
Teraz możesz zabijać potwory. Proszę.
Ale z twoimi sobie sama radź. Już nie będę. O, i moja ulubiona różdżka.
Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej.
Jak zawsze mam większego laka. Dobra, w którą stronę by tu iść? Dobra, tamty, a potem tamta.
Cium. O.
To był jeden złoty.
Jest! Mam skrzynkę, znalazłam skrzynkę. O, co to jest? Pazury spinaczkowe. Mam
Ale fajny przedmiot.
butelka, lina, hajs. O, leczonko przyda się. Strzały i mikstura blasku. O! Ej, mogę się spinać dzięki temu?
Akurat dzięki temu chyba tylko po drzewach. Dominika mam złotą skrzynkę. Czyli tą lepszą.
Okej.
Aha. Dobra, lecimy. Zobaczmy, co w niej jest. Opaska regeneracji. No nie no. Okej. Aha, mogło być lepiej.
Mi to mówisz? Zrobiłam sobie tego.
Ale obraz będzie. Przyda się.
Dobra, hajs.
Jest. Dobra, lecimy. Widzowie.
Duża ta kopalnia?
No. Tak mi mówi.
Okej. O, mogę się spinać po tym. Potem się da spinać też po tych normalnych skałkach. Fajne. Dobra. Dobry lód mi się trafił. U mojej skrzynce się trafił dobry lód. Jest. W końcu coś lepszego.
A w mojej słaby. <laughs>
O, kolejny cave.
Dobra, wracamy. Ojej, dobra, Band of Regeneration. Jezu! To było mocne, widzowie. Okej.
Też mam cave'a nowego. Pajęczynę, jej.
Ciocia się jara pajęczyną.
Też mam cave'a. Jest. Chyba nie ma tu. Meduza tu jest?
No, możliwe.
Nie. Tam jest meduza.
Dobra, spadł. Jej. Jeszcze mamy to. <laughs> Więcej budowy. Dobra.
Nie, tu nie było lutu. Marny lut. W ogóle nie było.
Dobra, lecimy. O ja! To już wiem, do czego ten przedmiot, ten stołek. Mogę stać wyżej.
A wiesz co? Podobają mi się te pazury spinaczkowe. Wiesz co, to jest takie jak tamten double jump, ale tyle, że do cave'ów.
Taki już. Przecież nigdy nie miałaś tego double jumpa.
Miałam, na swoim prywatnym zdobyłam.
To był inny.
I da się wspinać ten. Trzeba je tylko ogarnąć.
Dobra, jeszcze tutaj mam, widzowie, drugą część cave'a. Tam? Co to?
27 minut już nagrywam.
Ej. Dobra, to chyba będziemy się żegnać.
Tak.
Zapraszamy do następnego odcinka. Dajcie lajka, zostawcie subskrypcję i zapraszamy na Discorda. Miłego dnia.
Pa, pa.